W tym zadaniu będziemy liczyli pole rombu. No to romb, narysujmy sobie taki romb. Potocznie mówiąc, wszyscy zawsze mówią, że romb to jest kopnięty kwadrat, czyli on ma wszystkie boki tej samej długości. I teraz popatrzmy w zadaniu. Mamy informację, że kąt rozwarty tego rombu to sto pięćdziesiąt stopni, czyli to rozwarcie jest tutaj. To skoro ten ma sto pięćdziesiąt, to znaczy, że ten musi mieć trzydzieści, bo one razem muszą dać sto osiemdziesiąt. Oraz widzimy jeszcze, że romb ma bok o długości cztery, czyli nasze A jest równe cztery. Pytanie pada o pole rombu. Wzór na pole rombu to bok do kwadratu razy sinus kąta między bokami. Wzór ten znajdziecie w tablicach wzorów matematycznych. No podstawmy, bo to tylko zadanie jest na podstawienie danych, czyli za A wstawiamy cztery do potęgi drugiej razy sinus trzydziestu stopni. cztery do drugiej to szesnaście, sinus trzydziestu stopni znajdziecie w tablicach wzorów matematycznych, to jest jedna druga. szesnaście razy jedna druga to osiem, czyli pole naszego rombu jest równe osiem. Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.